Siema widzowie, dzisiaj będziemy robić najazd, bo chcieliśmy mieć totemki i okazało się, że ten outpost jest jakieś 300 kratek od naszego domu, więc był mega blisko, więc mamy fajnie, tylko nie wiemy jak z wioską.
No stary,
Ej, możemy mieć alaję!
Mówię, że było, że są aleje. Ja nie mam smyczy.
Kurde, ja też.
No właśnie mamy, tu są 4 aleje.
Dobra widzowie,
Aleje.
ja idę na górę.
Na górę. Ej, widzę typa z kuszą, ale z kuszą, więc no właśnie.
Na górze jest to.
Zdedał. Kurde, naprawdę, ale... Dobra, lecę w górę, lecę w górę.
Dobra widzowie.
Są tu dziadyki, dziadki.
Na górze tej wieży nikogo nie ma.
O, jest ochrona przed wybuchem, wezmę se.
A widzowie, dlaczego mamy wielki level? Po prostu nazywaliśmy se itemy i nie mieliśmy expa, a exp w sumie to nic wielkiego, więc dodaliśmy komendą.
Tak. No kurde, tu będzie ten chłop z banerem. Bo ja tam, bo tu chodzi parę tych typów.
No kurde, no chyba cię... Ale...
Chodzi tam parę tych typów, ale z kuszą tylko.
No ja właśnie mam typa.
Dobra.
No właśnie bez tego.
O, już dużo typów tu się zeszło, więc...
Tu są golemy.
Dobra, drugi.
Ej, wypuścić golemy?
Golemy?
No pomogą nam.
No, o, no spoko.
Chodźcie, golemiarze.
Kurde, przestańcie mnie bić! Jezu. Daj.
Czekajcie, widzowie. Dobra, widzowie.
Jerozolimy atakują! Jerozolimy atakują!
Jesteśmy. <laughs> Ja.
Wychodź, No tak, Jerozolimy atakują. Wyłaź stąd.
Cicho.
Psie. Kurde, nie mam smyczy, no. Przydałaby się.
O, wyszedł. Oj.
Oła.
Oj.
<laughs>
A drugi sobie poszedł, patrz.
Widzowie, taki dzisiaj trochę krótszy odcinek, 30 minut.
Drugi sobie poszedł.
No chłopie, no Jerozolimy atakują. O, widzę kolejnego z kuszą, więc go idę wyjaśnić.
Nie mnie, Jerozolimy! Nie mnie! <laughs> Wali mnie pomocy! Trzeba go zabić.
No chodź! No Bambiku! Czekaj.
Ej, zabiję go bez tego.
No. Dobra, zabiłem go, bo cię <laughs> atakował, a ja go... Ej, ma róże, biorę. 3 żelaza dropnął, najmniej, super jeszcze. No kurde, aleje!
Drewienko się, widzowie, przyda.
No tu są aleje uwięzione. Gdzie ten... Naprawdę to jest bez pillagerów prawie? Ej, przecież tu jest mega dużo drewna można zebrać. No dawaj, biorę to faktycznie.
A to drewno jest rzadkie, to drewno jest rzadkie.
Tu się mega dużo... A to jest jakie? Ciemnodębowy, no. Rzadki czempień.
Aleje! A, wypuszczać tych z alejami?
Po tym, jakby będziemy mieli smycze.
Okej. Ja na jednej fajerwerce, widzowie, to przeleciałem.
Ja potrzebuję expa. No, na jednej fajerwerce dolecieliśmy. Ja potrzebuję expa, ja chcę se seta naprawić.
Naprawdę mega.
No kurde. Czemu ich tu nie ma?
Ile drewna mam, ty, jak to się opłaca. Mam 24 pniów.
Ja mam 34.
Ja mam 30. Tam jest jeszcze.
Ja mam 35.
Jo, ile pniów. Ja biorę wszystkie. Elo. Elo, co mi tam? Biorę wszystkie, oprócz alejów, nie?
Ej, czekaj, bo ponoć pod outpostem.
Biorę wszystkie, co mi tam?
Dobra, widzowie, jestem. Zaraz musimy w sumie kończyć. Więc ogarniemy to i widzimy się. Siema, widzowie. Ogólnie to po cięciu wracamy już po chyba 4 godzinach, bo musieliśmy gdzieś pojechać, no znaczy ja.
Więcej.
I słuchajcie, zapomniałem włączyć nagrywania, jak zrobiliśmy rajd.
Ale zrobiliśmy rajd, widzowie. Widzicie to?
Mamy dwa totemy.
Mam totem, widzicie? No, ale naprawdę zrobiliśmy rajda, widzowie.
Ja też mam totem.
A na razie ja nie...
Mamy dwa totemy i teraz dla was, żeby ten, to czekamy teraz na rajd, bo mam znowu zły omen, żeby wam, ponieważ no robimy jeszcze jeden.
My nie...
O, zaczyna się.
O, dobra. Ale stary, jak ja będę miał mega loła, to używam totemu. Jak będę miał mega loła.
Nie, litrę.
O tak, w sumie tak.
Ja lecę na najlepsze miejsce tu.
Kurde. Czekaj, lecę z tobą. O, są, widzę ich, widzę ich.
Gdzie? Gdzie?
Mam ich.
Dobra, mam.
Tutaj na górze. Stary, mamy litry, nie mając litry. Jestem jakimś typem, nie? Jestem jakiś mocny.
Ja.
Dobra, no kurde, mam lagi jakieś, dobra.
Dobra.
O, już nie. Dobra, dobra, dobra.
Masz 3 kreski.
Widzowie, widzowie, już zabijam. Dobra, jest, mam, dobra, jest jeden. Ostatni. Tam jest jeden, tam jest jeden, tam jest jeden.
Ja mam jednego.
Wiem, widzę też go. Dobra, ostatni, ostatni, ostatni.
Dobra, leży.
No kurde, mam lagi jakieś. O, dobra, mam.
Dobra, widzowie, ja idę go szukać.
Może spać pójdziemy, bo jutro je musimy jechać, pojechać będzie należało to babci.
A ja szukam po drugiej stronie. Wiem, mam go.
Dobra, rozwal.
Ja go biję, mam go, czekaj. Tylko no kurde, czekaj, mam lagi.
Więc?
O, dobra.
Gdzie jesteś?
Czekaj, żeby spać.
Bang, zabity, bang, dobra, udało się.
Rozwaliłeś? Rozwaliłeś. Jak masz loła, to to jest najlepsza kampa, bo tu ich możesz nawalać z miecza i z łuku.
Dobra, lecę. Lecę ich, dobra, uwaga, dobra, dobra, dobra. Lecę tutaj. O.
O, jest right, ale gdzie się zrespili, to nie wiem.
Widzę cię.
Które ci włączyć? Te
No są.
Co?
Gdzie? O, dobra, też widzę, widzowie.
Tutaj na górze. No kurde, chodź tu.
Ej, dostał w powietrzu. Ja w niego wleciałem i z miecza go palnąłem.
Dobra.
O, spalił się.
Emil.
No zostaw te świnki.
A, no tam są, dobra. Idę do ciebie.
Dobra.
Dobra, widzowie.
Cyk. Snajpiej go. Snajpijmy. No. Nie no, jak ucieka. Dobra, dobra, kolejna faza. Ej, łatwo się z tym nederytowym setem robi.
Dobra, jest, widzowie. No, ogólnie mega łatwy jest najazd.
O stary, kolejny, teraz faza z tym. Z byczkiem. Faza z byczkiem.
Ogólnie mega łatwy jest rajd.
Tak, nie no, ogólnie jest trochę cięższe, ale... O, co jest, akurat tu...
Po lamki będziemy dobrze?
O nie, najpierw... Akurat się obok mnie zrespiły, dobra.
Ja się zajmę byczkiem, ja byczkiem się zajmę.
Dobra. A ja walę tych typów.
Mi zostaw byczka. Ja byczka, widzowie, dobrze walę.
Ała, mnie wali.
On się na ciebie sfokusował.
Dobra, ja walę wiedźmę. Ja walę wiedźmę. Dobra, zabita.
Co jest? Ucieka.
No, gdzie no jeszcze te moby, no.
Dobra, widzowie, on zdechnął. Ten byczek. Tu jest dwójka.
Widzowie, jeszcze dwóch, jeszcze dwóch, jeszcze dwóch.
I ja ich mam. Ja tą dwójkę zabiję.
A ja, dobra, to ja tego wezmę. Dobra, mam sztandar.
Kurde, sorry, sorry, sorry.
Ała! Dzięki, dobra. To jest mega dobra kampa, chyba że...
Dobra, widzowie. No tu jest, na tym drzewku jest mega kampa.
Dobra, uwaga, ja tu ich patrzę, czy gdzie się zrespią. Dobra, jest right, jest right.
Dobra, widzowie. Gdzie? Gdzie? A, tu.
Czekaj, wiedźma, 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 muszę zdechnąć.
Kurde, z kuszy strzelają.
Ona ich leczy.
Co?
Dobra, zdechła, wiedźma, zdechła, zdechła.
Ja porobiłem właśnie dwie wiedźmy.
Dobra, połóż.
Zabity, ja zabiłem, dobra, dobra, let's go.
A mnie tu robią ci z kuszą.
Lecimy. Mam 5 fajerwerek, ja nie dam rady.
A!
Jak z kuszą cię robią, bez przesady.
No z kuszą!
No stu... Ała, no czemu mnie bijesz, chłopie?
No bo mi podchodzisz, do nich akurat strzelałem. Kumasz?
Dobra, leci, leci. Kurde, mi ping się zaraz ten, nie mam pingu.
Masz dwie kreski teraz.
No. Tam są, tam! Lecę, tu, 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 tu.
Ja się zajmę dewastatorem.
Bierzemy klatę i lecimy z wiedźmami.
Ja byczkiem lecę.
A ja z wiedźmą. Dobra, jedna zdechła.
A ja byczka lecę.
Dobra, dobra, ja ich rzucam i potem się nimi zajmę. Cyk. Cyk, bo mam knoka, to się opłaca.
Dobra, leży byczkę.
Ej, jest tym! Jest z totemem! Z totemem.
Czekaj, daj mi go, daj mi go.
Nagrywam. Nagrywam. Mam dwa totemy! Już, już, już. Mam totem, mam totem. Ej, zabrałeś mi!
Uważaj! Na serio?
Ła, zabrałeś mi! No, nie mam. Dobra, już.
Ja mam, ja mam.
Czekaj, czekaj, już idę. No zabrałeś mi totem.
Uważaj.
Poczekaj. Zaraz przyjdę.
No kurde! A! Widzowie.
Jestem! Jak tam jest?
Dobra, ja jeszcze został jeden.
No kurde, alej. No, co ja mam?
No wiem, te aleje tam. O, mam go.
No nie!
Mam gościa.
Ale no zabrałeś mi totem, oddaj.
Dobrze, zrobimy sobie jeszcze jeden, spokojnie.
No ale no kurde, ja go zabiłem. To mój totem.
Ale żeby było porówno, to będziemy mieli po dwa. Weźmiesz następny.
Cyk. Cyk, zabity alej. Dobra, trzeba ich szukać. Dobra, zrespili się, ale gdzie? Chyba tam. A nie, tu, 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 tu.
Dobra, widzę.
O, jest byczek, jest byczek. Ja zleję coś byczkiem.
Nie, daj mi. O kurde, mam totem.
Dobra, on mi nic nie bił. O kurde, jest drugi.
Mam totem.
No wiem, że masz totem, bo mi zabrałeś.
Ale mam trzeci teraz, mam trzeci.
No to tego mi dasz.
A czemu?
Albo tamten mi oddasz. Albo tamten mi oddasz, bo tamten mi zabrałeś.
No kurde. A! Zabrałem, kto cię tepnął? Gdyby nie ja, to by cię tu w ogóle już nie było i byś miał po itemach. I pomóż z tymi...
No ale kurde, no zabrałeś. Dobra. Dobra, poszły. Tam lata Bambik. A już się zrespili, dobra, są tutaj.
O dobra, porobiłem.
Ła, te z siekierkami są najgorsze dla mnie. Dobra.
No, oni mocno walą.
No, przecież to wali 9 do obrażeń.
Leżysz.
Ła! Dobra.
Pozostało dwóch.
No jest. Gdzie oni są?
Dobra, jeden jest.
No kurde. O, mam, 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 mam. Tu są dwa.
Dobra, leży.
I tu jest kolejny, tu jest kolejny, tu jest kolejny.
Gdzie?
Zabiłem. Dobra. A, już zwyciężyliśmy. No to daj mi jeden totem.
A. Czemu? Ale
No bo jeden mi zabrałeś.
nie zabrałem.
Zabrałeś.
Nie, no bo ja go zadałem ostateczny cios.
Nie, ja go zabiłem, a ty mi sprzed nosa zabrałeś totem.
I tak by miało być porówno, więc kurde.
Dobra, oddam ci, ale muszę to znaleźć.
Oj, sorry.
A!
Walnąłem. A mam szerokie ostrze, walnąłem villagerka, przysięgam.
Czekaj, gdzie to było, widzowie?
Trzy fajerwerki.
I stary, ja nie wiem, gdzie ja dedłem.
Dedłeś? O kurde.
Nie wiem gdzie.
Czekaj, szukam. Nie, no mam jedną fajerwerkę, to jest bez sensu.
Ja, widzowie, nie wiem, gdzie zdechłem. Walnąłem w drzewo.
Widzowie, już nie mam fajerwerek. Ała.
Gdzieś tu chyba.
Ok. Nie, no nie mam fajerwerek.
Tak, no widzowie! Straciliśmy 3 totemy, ja straciłem całego seta. Ej, ale ja mam zapasowe...
Nie gram.
Nie, ja mam zapasowe itemy. Zapasowe itemy mam, ale straciliśmy tak to wszystko, co było w tym rajdzie.
Mam kuszę, o.
Po co ci kusza?
No nie wiem, bo to ma wielostrzał i szybkie ładowanie. No kurde, ja mam jeden totem, ty miałeś trzy, no nie. Daj mi fajerwerki, to poszukam.
No. Ale ja nie mam teraz. Przecież ja dedłem.
Ale masz w magazynku.
No w magazynku, a mnie nie ma. Jesteśmy 1000 kratek od tamtego miejsca.
Killnij mnie, wezmę se i mnie tepnij.
No ale stary, wysypią ci się itemy.
Albo nie ma. A to nie. Myślałem, że nie.
No.
Myślałem, że jest game rule, kurde.
Kurde, gdyby był game rule, to byśmy tego nie stracili.
Ty miałeś game rule ostatnio.
No ale wyłączyłem.
A, nie mam ci jak posłuchać.
Boż. Ej, coś to miejsce kojarzę. Ej, czekaj.
Poczekaj.
Widzowie. No nie. Widzowie, nie. To nie to.
No co robisz?
Ale co?
Dobra, szukasz. Nie do ciebie mówię, coś mnie walnęło. Ten, co robisz, bo...
No szukam. No i nie znajdę.
Dobra, to ja kończę.
Czemu?
No bo muszę.
Ale czemu?
Nie wiem.
Ja jeszcze mogę chwilę.
A ja już nie mogę.
No dobra, no to sam ponagrywam.
Ale jak ponagrywasz?
No, będę nagrywał.
Ale co jeszcze?
No nie wiem, no coś sobie nagram. Ale już nie możesz grać, czy idziesz na jakiegoś live'a?
Dobrze. No wolę iść na live'a, no. Bo ja nagrałem z tobą totemy.
No to pan, no to sam sobie ponagrywam.
Pa. Pa, nara widzowie, ja muszę kończyć, pa.
Nie, nie musisz kończyć.
Ale wolę se live'a oglądnąć. To nara widzowie.
No bo wolisz live'y niż widzów, spoko.
Dobra.